Prezentujemy Państwu nagrzewnicę indukcyjną przeznaczoną do strefowego nagrzewania detali. Wykorzystywana ona może być do procesów montażu i demontażu uchwytów termicznych narzędzi, pierścieni łożysk i innych procesów, np. wyżarzanie, odpuszczanie. A teraz przedstawimy proces montażu pierścienia łożyskowego kolejowego zestawu kołowego w oparciu o nagrzewnicę o mocy 20 kW, która w czasie 15 sekund nagrzewa pierścień do temperatury wymaganej przy montażu, to jest 130 stopni Celsjusza. Proces nagrzewania jest rejestrowany. Urządzenie może być wyposażone w dodatkowe wymienne wzbudniki do różnych rozmiarów detali do nagrzewania. Przystępujemy do procesu nagrzewania pierścienia. Zakładamy odpowiedni wzbudnik na pierścień, który chcemy rozgrzać. Uruchamiamy urządzenie. Następuje proces grzania, który jest sygnalizowany akustycznie i optycznie. Przygotowuję się do założenia pierścienia. Muszę do tego celu posiadać rękawice ochronne, ponieważ pierścień ma temperaturę 130 stopni. Zdejmuję wzbudnik. Rozgrzany pierścień nakładam na oś wagonu. Następuje proces stygnięcia i skurcz termiczny pierścienia łożyskowego i pierścień jest gotowy do eksploatacji na osi wagonu.